Witam wszystkich w pierwszym odcinku z Daily Świątecznego. I tak jak możecie się domyślić po tytule, jest to tylko film informacyjny, więc jeżeli nie chcecie się to, tego oglądać, to nie oglądaj, bo tutaj będą głównie informacje, więc nic takiego ciekawego tutaj nie będzie. Ale jeżeli zostajesz, to super, możesz łapkę w górę zostawić, bo czemu by nie? A ja przechodzę do tych informacji. I tak, jak już się domyślacie po tytule i po wstępie, jakże krótkim, zaczynam Daily Świąteczne. I do dwudziestego czwartego grudnia codziennie będą pojawiać się filmy na moim kanale oraz będą pojawiać się też shortsy, no i live'y to już bardziej spontanicznie z nimi będzie, bo nie planuję ich co sobotę i właśnie, jeżeli ktoś myśli, że to będzie jak na banerze, to nie, ja ten baner muszę zmienić. Nie wiem, czy w tym roku to nastąpi, ale się nie sugerujcie tym banerem, bo, bo on jest z poprzedniego roku i już jest nieaktualny. Yy, więc jeżeli chodzi o godzinę, to nie jest ona ustalona, będą to bardzo losowe godziny, bo no nie mam innej opcji, ale co nie zmienia faktu, że planuję kilka fajnych filmów na to daily, ale oczywiście do końca roku zdąży się prawdopodobnie pojawić jeszcze kilka fajnych materiałów. A jeśli chodzi o Wiedźmina, to tak jak już pewnie większość z was wywnioskowała, bynajmniej z tych osób, co były na live'ach, że no raczej nie uda mi się przejść całej tej trylogii do końca roku, co nie zmienia faktu, że Wiedźmina i tak mam zamiar przejść, ale to w swoim czasie i jak część z was wie, bądź nie wie, będzie mnie czekać kara. A tą karą jest to, że zjem fasolki wszystkich smaków na live'ie i przejdę dziesięć takich wkurzających gier też na live'ie. A chodzi mi tu o gry typu Jump King, a zresztą o tych grach będziecie dowiadywać się na bieżąco, bo będę je na live'ach przechodzić, ale to już na nowy rok, bo no to był zakład, że jak do końca roku, czyli jeszcze rok się nie skończył, więc na nowy rok was czeka ciekawy content, zwłaszcza będziecie się mogli ze mnie nabijać, a ja się będę wkurwiać i to ostro. No a skoro w temacie nowego roku ja miałam cel dobić do pięciuset subów do końca roku na tym kanale, co się udało, ale tak myślę, że zostało nam tak niewiele do tysiąca subskrypcji, że myślę, jakby chciałoby wam się zostawić tego suba na tym kanale, bo was to nic nie kosztuje, a mnie przybliży do tysiąca subów jeszcze w tym roku, to bym była bardzo wzię- wdzięczna i zrobilibyście mi taki mały prezent na e, święta, więc jak możesz, to zostaw tego suba, ja będę bardzo wdzięczna. A jak jeszcze jesteśmy w autoreklamie, bo tak to w pewnym, mom- w pewnym sensie jest autoreklama, to chcę wam zareklamować mojego Instagrama, do którego macie link w opisie, oraz do drugiego kanału, na którym jeszcze no nic nie ma, ale będzie. No i więcej info znajdziecie w opisie. No ale wracając, jak wspomniałam na początku, to film informacyjny, no i za wiele tu nie będzie. Co jeszcze mogę zdradzić, że na, na, że na dwudziestego czwartego grudnia mam fajny pomysł na film, a dla was y, mam niespodziankę, czyli taki trochę prezent świąteczny. No ale to się dowiecie oczywiście w swoim czasie, czyli będziecie musieli poczekać te dwadzieścia cztery dni, I o niespodziance się dowiecie. I oczywiście na Mikołajki pojawi się live mikołajkowy, bo jakże inaczej. Uhu. Tam, no będzie to prawdopodobnie live z jakiejś po prostu gry, nie mam głębszego pomysłu, ale będzie na Mikołajki, będzie to w godzinach bardziej porannych, popołudnie, coś tego typu, bo to już prywatne sprawy, nie będę mówić co. W każdym razie, no będzie to sobota, więc zapraszam na live o dwunastej w sobotę. No i co? Film krótki, no ale to tyle, ile mam wam do przekazania. No i co? Widzimy się jutro na odcineczku. Więc do zobaczenia, miłego dnia, nocy, wieczoru, smacznego jak coś jecie. Napiszcie w komentarzu, co o tym wszystkim sądzicie, o tym całym daily. Może chcecie się na jakiś temat wypowiedzieć i proszę weźcie, zostawcie jakiś ten komentarz, bo prawie w żadnym, prawie w każdym filmie nie ma ani jednego komentarza, więc błagam, zostawcie tego jakże cudownego komentarza, bo ja bym chciała je w końcu czytać. No ale mniejsza o to, do jutra.